Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj robimy razem miesięczny reset. Zazwyczaj robię go właśnie w ostatni weekend miesiąca, żeby się tak zresetować, zrobić miejsce na nową energię, zaplanować wszystko i tak dalej. To jest jeden z moich ulubionych dni, także bez zbędnego przedłużania kończę kawę i będziemy zbierać się na trening. Ogarnęłam się i stwierdziłam, że pójdę na nogach na siłownię. Jest taka typowa jesienna pogoda. Puszczę sobie jakiś fajny podcast, zrobię dobry trening. Dzisiaj robimy brzuch i nogi. Później pójdę jeszcze do sauny się tak wypocić, także can't wait, let's go. Nogi zrobione, kończę teraz brzuch, cieszę się, bo jestem sama. Później pójdę jeszcze na schodki na 20 minut do sauny i będziemy wracać. Wróciłam już do domu i tak się cieszę, że poszłam od razu na tą siłownię, bo teraz jest naprawdę okropna pogoda, także jestem wdzięczna za to, że nie muszę wychodzić z domu. Teraz zrobię sobie śniadanie, mam mega dobry humor po treningu, także idziemy gotować. Dobra, śniadanie zjedzone i zabieramy się teraz za reset mieszkania. Ogólnie nie jest źle, bo w tygodniu umyłam podłogę, ale tak, w garderobie jest dramat, chciałam też ubrać nową pościel i umyć okna, póki jeszcze nie jest tak mega zimno, bo w zimę nie ma szans, że ja to zrobię, a już wypadałoby. Mama kupiła mi też taki specjalny płyn do mycia zmywarki, który się tak wkłada do środka, także zobaczymy, chcę jeszcze przemyć łazienkę i na tym chyba skończymy i przejdziemy do fajniejszych rzeczy.
Dobra, mały update, garderoba posprzątana, okna umyte, świeża pościel założona i teraz zabieram się za sprzątanie biurka, bo chcę mieć tak dokładnie wyczyszczone i zorganizowane. Sprzątanie skończone i teraz czas na prysznic. Wreszcie, bo już się czuję taka cała lepiąca i ble, wiecie, o co chodzi. Umyta, ogarnięta, pomalowałam się jeszcze w międzyczasie, wysuszyłam włosy. Teraz chcę zaplanować sobie październik, podsumować wrzesień, zrobić budżetowanie, a potem pojedziemy na zakupy. Skończyłam właśnie planowanie października, zrobiłam budżetowanie, przelewy i tak dalej. Teraz chcę jeszcze zrobić sobie na Pinterestie tablicę do romantyzowania jesieni i tych 3 ostatnich miesięcy roku.
Teraz idę z chłopakiem na zakupy, kupimy kwiatki do mieszkania, pójdziemy do galerii, na zakupy spożywcze. Może jak wrócę, to zrobimy jeszcze meal prep albo zostawię to sobie na jutro. Nie wiem, zobaczymy. Ogólnie teraz jest czas na relaks, także bardziej na spontanie zobaczymy, co będziemy robić. I to by było tyle na dzisiaj. Pa, pa, miłego dnia!
Shower ranks, aye, aye. Aye, sir.